Znalazłam takie piękne czerwone gałęzie, które chcę wykorzystać do mojej dekoracji wielkanocnej w domu. Są one czerwone. Moja koleżanka Angielka powiedziała, że nazywają się Dogwood. Poszukam troszkę innej nazwy i zbieramy te gałązki po prostu. Ja je po prostu obcinam takim sekatorem, żeby można było je wykorzystać w bukietach wielkanocnych. Potrzebuję takich dłuższych troszeczkę gałązek, także będę sobie wycinać takie dłuższe gałązki, które mi ładnie udekorują moją dekorację wielkanocną w domu. Także troszkę ciężko jest je tutaj wyciąć, bo one są w takich zaroślach, ale wysokie obuwie może w tym pomóc. Także wycinamy gałązki. Także sprawdziłam, drodzy Państwo, oczywiście to jest nasz dereń biały. Te gałązki też wykorzystuje się na przykład do bukietów na walentynki. Są przepiękne w okresie wczesnej wiosny czy zimy, mają przepiękny kolor i można je właśnie w taki sposób wykorzystać, czy dekoracje wielkanocne, czy na przykład walentynkowe. Także szukamy derenia białego i zbieramy sobie kilka gałązek.